Przebrana miarka. Wiosna nawiedziła na dobre Dolinę Popradu. Pewnego majowego rana kukułka po raz pierwszy zakukała w brzozowym gaju. W bukowym lesie odezwał się melodyjny flecik wilgi. Korony starych jaworów nad rzeką wypełniły się ptasim świergotem, a wezbrana roztoka ze swoją srebrną piosenką śpieszyła ku Dunajcowi. Pomimo tego radosnego pochodu wiosny, zajęcia domowe ludzi musiały iść swoją zwykłą koleją. Krzątająca się jak co dnia przy gospodarstwie babka Kluszczyna, chcąc sobie oszczędzić trudu wyciągania ciężkiego wiadra ze studni, nasypała ziemniaków do wiklinowego koszyka i poszła je przepłukać w rzece. W tej chwili Rogaś swoim zwyczajem jakby wyrósł spod ziemi i spokojnie, układnie, niczym domowy piesek, podreptał w ślad za swoją opiekunką. Nic nie zdradzało w zachowaniu kozła jakiegokolwiek podniecenia. No ale któż odgadnie, co się dzieje w taki wiosenny dzień pod najeżoną rogami czaszką kozła? Jak się tam plączą i wiążą pojęcia. Może migająca przed nosem babcina spódnica wydała mu się nagle groźnym rywalem, kozłem, którego trzeba za wszelką cenę pokonać? Od tego przecież głowę miał uzbrojoną w ostre jak sztylety różki. Co sobie wyobraził w tej chwili Rogaś, nikt się nigdy nie dowie. Ale faktem jest, że z chwilą, kiedy stara Kluszczyna przyklękła na szerokim głazie i nachyliła się nad nurtem strumienia z koszykiem, kozioł nagle niespodziewanie pochylił czoło, bojowo zamachał głową, tupnął raciczkami, że aż iskry trysnęły z kamienia i ruszył do ataku na domniemanego wroga. Ludzie, ratujcie, na pomoc! Rozległ się rozpaczliwy krzyk powalonej jednym ciosem koźlich rogów kobiety. Wybiegli ludzie z domów, od mostu rzuciły się na pomoc bawiące się tam dzieci. A huzia, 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 wyrządniku! Odegnano kijami rozjuszonego kozła, który w bojowym zapamiętaniu szarpał rogami odzież swojej ofiary. Babka Kluszczyna leżała na głazie w poszarpanym żałośnie i zamoczonym wodą strumieniami przyodziewku. Po rozgarnianych falach bujała wesoło jej kobiałka, a na płytkim dnie rzeczki widać było wyraźnie zatopione ziemniaki. Tego dnia powiedział Gajowy do kozła: przebrałeś miarę, dzikusie, już teraz twoje miejsce tam, skąd przyszedłeś. W lesie, a nie między ludźmi. Tam będziesz mógł do woli ze swoimi rogami harcować, póki ci ich nie przytrą.
Wobec tego, co zaszło, nikt nie śmiał się sprzeciwiać. Wszyscy czuli doskonale, że już inaczej być nie może, że kozioł tym niewczesnym wybrykiem sam na siebie wydał wyrok. Nawet dziewczęta przycichły, oczekując ze ściśniętym sercem dalszego losu niebezpiecznego wychowanka. Łatwo jednak powiedzieć, miejsce twoje w lesie, ale w jaki sposób dużego, silnego kozła zmusić, żeby tam pozostał? Łamano sobie głowę nad sposobem pozbycia się groźnego wychowanka. Rada w radę wszyscy gajowi i leśniczowie z Rytra, Oburostok, Życzanowa, Przysietnicy i Suchej Strugi postanowili jednogłośnie, że Rogasia trzeba wywieźć wozem w głąb lasu i tam pozostawić. A żeby nie widział drogi i nie rozeznał, którędy wracać, trzeba go wpakować do worka. Orzekł Kluszczyna, kiedy się dowiedział, że wyrok na Rogasia zapadł. Ale gajowy Kluska był innego zdania. Oho, mojaś ty, nie taka to łatwa sprawa. To indora można wpakować do wora i będzie siedział jak trusia. Ale nie kozioł. Miotałby się tak, że nogi by sobie połamał. A worek rozniósł i poszarpał rogami w strzępy. Nie znacie wy jeszcze, widać, tego koźlego rodu. Znajdziemy na niego inny sposób. I zabrał się, nie zwlekając, do klecenia ze starej paki klatki na odstawienie kozła do lasu. A potem, kiedy gotowa klatka stanęła pośrodku podwórka, to się okazało, że ani mowy nawet nie ma, żeby do niej Rogasia po dobrej woli zaprosić. No i zaczęło się widowisko nad widowiskami, kiedy to jeden zadzierżysty koziołek dziesięciu chłopa wodził za nos po całym obejściu. Tu skoczy, tu tryknie, tu się wymknie, tu kopnie, tu rogów nadstawi. Samego nadleśniczego i sekretarza nadleśnictwa, dzięki którym mleko pił i owies chrupał tyle czasu, nie oszczędził. Jednego poczęstował racicą, drugiemu o mały włos zębów nie wybił rogiem. Przez pół godziny z nim się kramarzył, po wszystkich kątach wodził, zanim go zdołali wreszcie do nastawionej klatki wepchnąć. Ach, nareszcie! Odetchnęli wszyscy z głęboką ulgą, kiedy drzwi klatki zamknęły się za niesfornym kozłem. A zawieźcie go małą roztoką het, aż pod samą Radziejową, pouczał gajowego sekretarz nadleśnictwa Laskowiecki. No, no, już ja go wywiozę tak, że prędzej wilka połknie huncwot, niż drogę do domu znajdzie.
Przód klatki sklecony ze szczebelków przykryto starannie workiem, co miało utrudnić Rogasiowi orientację w terenie. Siwy koń Kuba, zaprzężony do półkoszków, ruszył sprzed ganku gajówki. Rogaś, nieprzyzwyczajony do zamknięcia w ciasnej przestrzeni, miotał się po klatce jak oszalały. Kiedy wóz podskoczył parę razy na kamieniach, worek obsunął się jednym końcem i można było widzieć biednego, przerażonego więźnia. Józia i Ruzia dyrdały za półkoszkami, pochlipując i trąc zadarte nosy, a kosmyki płowych włosów właziły im do oczu. Tak ci go zamkli jak tygrysa w klatce, labiedziła Ruzia. Rogaś, a nie zapomnij, nie zapomnij nas, Rogaś, wołały piskliwie jedna przez drugą. Nie zapomnij, nie, nie, nie zapomnij. Będzie listy pisał racicą na brzozowej korze, przygadywał sekretarz Laskowiecki. Pożegnaniom nie było końca. Wreszcie ojciec huknął na dziewczynki, żeby wracały do domu.